大家好，我是灵异博主豆包探险。今天我来到一座废弃十余年的老医院，楼的外墙已经爬满爬山虎。这个医院一共有三栋楼，看医院的建筑风格，应该是六七十年代的产物。来吧，随着我镜头进入内部瞧上一瞧。
Styczeń dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Na chińskiej platformie Douyin, pod taką nazwą występuje tam TikTok, użytkownik o pseudonimie Bean Bag Adventure opublikował nagranie ze swojej kolejnej urbexowej wyprawy. Nagranie to znacząco różniło się od poprzednich materiałów autora ze względu na odkrycie, jakiego dokonał podczas ekspedycji. Celem wyprawy był opuszczony budynek w prowincji Jilin w północno-wschodniej części Chin. Nie jest do końca jasne, jakie było jego pierwotne przeznaczenie. Niektóre teorie sugerują, że jest to opuszczone laboratorium, z kolei inne, że lokalizacja to stary schron przeciwlotniczy należący do jednej z uczelni w mieście Changchun. Początek nagrania nie odbiega niczym od standardowego wideo związanego z Urban Exploringiem. Autor pokazuje nam obiekt, na którym się znajduje, prezentując kolejne opuszczone korytarze oraz pomieszczenia wewnątrz budynku. Wszystko zmienia się w chwili, gdy na nagraniu naszym oczom ukazują się ludzkie kości rozrzucone po podłodze oraz pokaźne sterty butelek, najprawdopodobniej po formalinie. Jednak najbardziej zagadkowa część ukaże się nam dopiero w późniejszej części filmu. Tematy poruszane w tym materiale są naprawdę drastyczne i mogą być nieodpowiednie dla osób młodszych oraz bardziej wrażliwych. Niektóre fragmenty oryginalnych nagrań z uwagi na ich charakter musiały zostać przez nas ocenzurowane.
dwudziestego szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a więc niemal rok później, Beanbag na prośbę swojej widowni postanawia powrócić w feralne miejsce, aby ponownie pokazać widzom swoje odkrycie. Dla potwierdzenia czasu, w którym te wydarzenia się odbywają, autor pokazuje swój telefon, na którym widnieje godzina jedenasta dwadzieścia sześć oraz data dwudziestego szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
看一下时间啊，二零二二年十二月二十六，十一二十一二十六。
Podziemne laboratorium, tak bowiem nazywa to miejsce Beanbag, to zbiór ciasnych pomieszczeń, które przypominają piwnicę lub bunkier. W jednym z nich znajduje się basen, który jest wypełniony cieczą nieznanego pochodzenia oraz czymś, co sam autor filmu określa jako rekwizyty do filmu, który był kręcony w tym miejscu. Rzeczywistość jest jednak zgoła inna. Przedmioty pływające w basenie to tak naprawdę ciała dzieci. Beanbag wskazuje na charakterystyczny, nieprzyjemny zapach w powietrzu i mówi wprost, że ciała zanurzone są w formalinie.
兄弟们，这个味儿啊，我居然能挺住，阳了个阳还没好呢。哎呀，拍摄不易啊！哇，啊，注意细节啊！泡过之后，这里边可能渗水呀，咋的？全是水，过期的福尔马林就是水啊！哇，对没的？我去，注意细节，兄弟们，这味儿真的，我都佩服我自己，这个味儿我能都能挺住了。
Wyjaśniałoby to, dlaczego rozkładowi uległy tylko fragmenty znajdujące się nad powierzchnią wody. Sam basen był zaledwie częściowo przykryty plastikową płachtą, tak jakby komuś nie zależało na tym, aby dokładnie to miejsce ukryć. Czym jest owe miejsce i kto jest za to wszystko odpowiedzialny? Czy to możliwe, że ktoś dopuścił się zbrodni na wielką skalę i uniknął konsekwencji? Czy TikToker odkrył miejsce, które przypuszczalnie mogło być w przeszłości farmą organów? W dwa tysiące szóstym roku David Matas oraz David Kilgore opublikowali obszerny raport zatytułowany Bloody Harvest, w którym szeroko opisują problem nielegalnego pozyskiwania organów w Chinach. Matas i Kilgore twierdzą, że chińska władza prowadziła nielegalnie masowe egzekucje więźniów politycznych, których organy były następnie wycinane i wykorzystywane w przeszczepach. Raport zwraca uwagę na to, że ofiary były najczęściej niewinnymi osobami lub członkami ruchu Falun Gong. Zgodnie z nim w wielu przypadkach organy były pobierane od osób żywych, często w brutalny sposób. Część tych osób była później zabijana. W poszukiwaniu informacji na ten temat natrafiliśmy na śledztwo jednego z użytkowników Reddita o nicku ConReport. W pierwszej części poświęca swoją uwagę na analizę nagrań wrzuconych przez Beanbaga. Wskazuje, że samo miejsce, chociaż budzi skojarzenie, że mogłaby być to tak zwana farma organów, to jego zdaniem w rzeczywistości jest to farma zwłok.
Ten obiekt używany był do nielegalnego lub potajemnego przetwarzania zwłok w celu wykorzystania ich jako modele anatomiczne lub w procesie plastynacji. Autor tego posta wskazuje również na to, że zwłoki, które znajdują się w basenie, są zanurzone w czymś, co wygląda jak środek konserwujący. Konkretnie wymienia tutaj formalin, czyli mieszankę czterdziestoprocentowego formaldehydu. Po takiej kąpieli organy stają się bezużyteczne pod kątem przeszczepu, co dodatkowo miałoby potwierdzić jego hipotezę. Wątpliwości redditowego detektywa budzi fakt, że jeżeli była to farma organów, to dlaczego nie pozbyto się ciał? Dlaczego ktoś zdecydował się na konserwowanie ich w ogromnym basenie? To dlatego, że chcieli je zachować, a nie pozbyć się ich. W Chinach istnieje duży rynek modeli anatomicznych używanych na uniwersytetach i wystawach. Może się to nie wydawać dochodowe, ale według moich badań jedno ciało może przynieść od stu pięćdziesięciu tysięcy do miliona dolarów, jeśli źródła są wiarygodne. Conreport nawiązuje również do częściowo odkrytego basenu i dlaczego ciała widoczne na nagraniu są w początkowym stadium rozkładu. To prawdopodobnie spartaczona robota. Formaldehyd odkryty odparowuje. Jeśli to formalin, to zawiera czterdzieści procent formaldehydu. Zauważyliście, że basen początkowo nie był przykryty? Znaczna część formaldehydu wyparowała, obniżając poziom cieczy w basenie. Gdy formaldehyd wyparował, organizmy miały dostęp do mięsa wystającego ponad powierzchnię, które zaczęło się rozkładać. Woda poniżej powierzchni stała się czystsza, co pozwoliło na pojawienie się larw, skoncentrowanych głównie przy krawędziach basenu. Przedstawimy wam teraz fragment wywiadu, który rzuci trochę więcej światła na zjawisko farm zwłok.
专门有一个车间是专门泡尸体的，泡死人的。
Był tam specjalny warsztat do obchodzenia się ze zwłokami.
一车 间是这 这尸体处理，先泡，那个大 池子里边 跟猪一样啊，然后泡，那个 池子里全是 活人啊，好的 标准的这两个一个池子，泡 好 之后四个五个一个池子，死人泡完之后抽油，把人体这个水分油啥全抽出去，完了打那个化学那个，等到最后啊，看 出已经 成品的时候，它就已经不像人了，不 是就那个，哎呀，有的是孕妇，你知道吧？
Gotowano je jak bulgoczącego prosiaka w dużym stawie pełnym syropu formalinowego. Wrzucano dwa dobre okazy do jednego basenu, a gorsze po cztery pięć. Następnie wyciągano całą wodę i olej ze zwłok i wstrzykiwano materiał chemiczny. Ostatecznie nie były to ludzkie ciała, ale bezsmakowy i bezbarwny plastik. Niektóre z nich to kobiety w ciąży, wiesz?
李先生说，这些尸体全部都是通过非法手段运进来的。
Wszystkie ciała były transportowane nielegalnie, zazwyczaj ciężarówka przyjeżdżała z czterema lub pięcioma zwłokami w plastikowych torbach.
那一进来就是上货呀，那里边拉的都是 尸体呀，叫什么 呀？塑胶袋，这样。
Gdybym mógł zrobić zdjęcia, specjalnie przekazałbym je do Epoch Times.
我跟你说，我要是有那个，有那个偷拍那个，我就专门就给那个大纪元报。
Proces, o którym wspomina pracownik warsztatu, nazywany jest plastynacją. Jest to proces konserwacji tkanek biologicznych, w którym woda i tłuszcze są zastępowane polimerami takimi jak silikon czy żywice epoksydowe, co pozwala zachować strukturę i wygląd próbek. Technika ta jest używana głównie w celach edukacyjnych i wystawienniczych, prezentując szczegóły anatomiczne w sposób trwały i bezpieczny. Autorem tego procesu jest niemiecki anatom doktor Gunther von Hagens, znany również jako doktor Death. W dwa tysiące pierwszym roku otworzył Centrum Plastynacji w Dalian w Chinach.
Istnieją doniesienia, że ówczesny burmistrz Dalian Bo Xilai dostarczył ciała ludzi do tego ośrodka z lokalnych instytucji rządowych. Niektóre z tych ciał miały rzekomo należeć do praktykujących Falun Gong oraz ofiar handlu organami. Von Hagens przyznał, że w niektórych przypadkach nie znał dokładnego pochodzenia ciał, co wzbudzało podejrzenia mediów i społeczności międzynarodowej. Ciała były wykorzystywane między innymi w wystawach Bodies World, które zostały stworzone właśnie przez doktora Hagensa. Wystawy są znane na całym świecie i chociaż dokładne dane nie są publicznie dostępne, to szacuje się, że przyniosły setki milionów dolarów zysku. Odkrycie Beanbaga jest na pewno głęboko niepokojące. Z uwagi na swoją makabryczność zyskało szeroki rozgłos w internecie. Pomimo tego żadne śledztwo w tej sprawie nie zostało rozpoczęte, a jeżeli rzeczywiście, tak jak sugeruje większość teorii, stoi za tym chiński rząd, raczej na pewno nigdy do tego nie dojdzie. Osoby za to odpowiedzialne prawdopodobnie nigdy nie zostaną ukarane. Ocenę pozostawiamy wam. Beanbag Adventure jest wciąż aktywny i do dnia dzisiejszego publikuje swoje wyprawy urbexowe.